Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w drugim już odcinku Marketing Wokół Ubezpieczeń, kanału, krótkiej serii, w której rozmawiamy o tym, jak ułożyć marketing, z jakich kanałów korzystać i w ogóle dlaczego z tego korzystać um, w firmach B dwa B działających wokół Towarzystw Ubezpieczeń, czyli w likwidacji szkód, w działalności brokerskiej, w działalności um, agencyjnej. W pierwszym odcinku opowiadałem o badaniach, badaniach, które przeprowadziły instytucje takie jak Forrester, jak Gartner, jak Buzz Center, jak HubSpot, jak Parrot, w których opisywali, opisują oni, ja jakby przekazałem tylko to, co, to, co było w tych badaniach, um, jakie są zachowania nabywców działających w B dwa B. Opowiedziałem więcej o tym, e, jaki jest wynik moich własnych badań. On dotyczył branży likwidacji szkód w Polsce, gdzie przeanalizowałem czternaście firm działających, takich firm działających u nas w kraju i sprawdziłem, w jakich kanałach są oni dostępni, albo raczej w jakich kanałach nie są dostępni, bo taki był w zasadzie efekt tego badania. Jeżeli chcesz dowiedzieć się na ten temat więcej, odsyłam Cię do tego pierwszego nagrania. Wspominałem też, dlaczego moim zdaniem, podsumowując te badania zewnętrznych instytucji, moje obserwacje, dlaczego warto jest, żeby polskie firmy likwidujące szkody, polscy brokerzy, polscy agenci ubezpieczeniowi, dlaczego moim zdaniem powinni zainteresować się obecnością w sieci, to znaczy działaniami marketingowymi właśnie w sieci. Także to już mamy odhaczone. I teraz będziemy sobie po kolei przechodzić przez poszczególne um, elementy w zasadzie tego marketingu, marketingu online. Um, I dzisiaj chciałbym, dzisiaj chciałbym opowiedzieć w ogóle, o co chodzi w marketingu, co to znaczy marketing online i jakie mamy kanały dostępne, kanały komunikacji dostępne w tym właśnie marketingu online. Dobra, o co chodzi w pierwszej kolejności w marketingu po prostu, ok? Tak jak ja rozmawiam z moimi klientami, jeżeli pada takie pytanie, w ogóle po co nam ten marketing? Przecież my mamy handlowców, my mamy sprzedawców, którzy nam tą sprzedaż robią. O co tutaj chodzi? Ano chodzi o to, moi drodzy, że generalnie w tym procesie marketingowo-sprzedażowym roz-, rozpoznajemy, rozdzielamy dwa lejki, czyli dwie takie ścieżki, którymi przeprowadzamy klienta, żeby doprowadzić go, że tak powiem, do strzału na bramkę, czyli do sprzedaży.
I pierwszy to jest oczywiście lejek marketingowy, drugi to jest lejek sprzedażowy. I jeżeli mówimy o działaniach B dwa B, bo, bo B dwa C to jest troszeczkę co innego. Ten marketing jest tam krótszy, szybszy, a inaczej skonstruowany, inne potrzeby informacyjne są tam a, a, realizowane, zaspokajane, potrzeby informacyjne klientów. W marketingu B dwa B um, ten lejek jest co do zasady nieco dłuższy. Co jest celem lejka marketingowego? W znacznej większości przypadków celem lejka marketingowego w B dwa B jest wygenerowanie leada, czyli wygenerowanie informacji, danych kontaktowych, czyli wygenerowanie osoby de facto, która jest potencjalnie zainteresowana naszą ofertą, usługą, produktem. I taki lead jest przekazywany um, handlowcom, którzy to handlowcy rozpoczynają działania sprzedażowe, czyli wprowadzają tego leada w lejek właśnie sprzedażowy, który no co do zasady różni się od tego marketingowego. Jak powiedziałem w pierwszym odcinku, e, coraz częściej e, te potrzeby informacyjne, ta, ta, ta część lejka sprzedażowego jest realizowana w lejku marketingowym. Tego oczekują e, klienci. Jak podaje Forrester, jeśli dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąt procent ścieżki zakupowej jest już zrealizowana przez klienta, zanim on nawiąże kontakt z firmą, z tym, kto sprzedaje, z handlowcem, nazwijmy to, z biurem obsługi klienta, jak zwał, tak zwał. To znaczy, że w tym marketingu musi pojawić się mnóstwo, mnóstwo różnych informacji, które, no właśnie, zaspokoją tą potrzebę klienta, która jest, która pojawia się, jest naturalna w procesie marketingowo-sprzedażowym. I teraz w bardzo dużym uproszczeniu marketing sprowadza się do tego, żeby mm, abstrahując już od tego, tej części badań, o, o której mówi na przykład, mówią panowie Keller Kotler w swojej książce Marketing, w takiej absolutnej biblii marketingu, to jest ogromna książka, tam jest mnóstwo informacji, bardzo kompleksowa. Generalnie sprowadza się to do tego, żeby dostarczyć odpowiedni komunikat odpowiednim ludziom i poinformować ich, że my jako firma mamy rozwiązania, które stanowią o-, o-, odpowiedź na ich realną potrzebę. Ok? I wszystkie te rzeczy dookoła, to znaczy konstrukcja komunikatu, to znaczy nasza marka, nasz brand, to jakim archetypem jest, e, jaki archetyp można przypisać naszej marce, co potem przenosi się na to, jaki mamy styl komunikacji, et cetera, et cetera. To są wszystko ważne rzeczy, ale jeżeli moim zdaniem mielibyśmy sprowadzić ten marketing do takiego prostego wyjaśnienia, to to jest zakomunikowanie w odpowiedni sposób ludziom potencjalnie zainteresowanym, czy ludziom, którzy mają pewien wspólny problem, o, że my mamy rozwiązanie właśnie na ten problem. Tym moim zdaniem w skrócie jest marketing. Okay? I teraz, jeżeli mielibyśmy w takim razie z całego zbioru marketingu wyodrębnić zbiór marketing online, no to w takim razie marketing online jest odpowiednim zakomunikowaniem pewnej zbiorowości posiadającej wspólny problem, że mamy rozwiązanie na ten problem za pomocą wszelkich możliwych kanałów dostępnych w internecie. I co to może być? Przede wszystkim i chyba najważniejsze to jest strona internetowa. Strona internetowa kiedyś była traktowana jako wizytówka. Na początku swojego istnienia w ogóle, tworu, jakim była strona internetowa, to była po prostu wizytówka i wiele firm nadal w ten sposób z niej korzysta, bo na przykład bardzo twardo um, te firmy osadziły się w pozyskiwaniu klienta um, poprzez prospecting. Ja znam przykłady firm, które w zasadzie nie prowadzą w ogóle działań marketingowych i usilnie nie chcą się na to zgodzić, ponieważ wyszły założenia, że one mają ułożony proces prospectingowy, to znaczy zimne telefony, zimne maile, może networking, który w mojej ocenie również pod prospecting podpada, um, i usilnie, usilnie stoją z dala od tego marketingu, który w mojej ocenie, jak też rozmawiamy, odpowiednio skonfigurowany, odpowiednio prowadzony, mógłby um, no, przynajmniej zwiększyć im e, ilość generowanych, generowanych klientów, um, albo częściowo chociaż, chociaż jakby wypłaszczyć tą, wypłaszczyć tą krzywą pozyskania klienta, która gdzieś tam się, wiecie, ząbkuje e, miesiąc do miesiąca. No ale okej, zostawmy to. Um, tak więc na dzień dzisiejszy, biorąc pod uwagę, zwłaszcza jeżeli prowadzicie firmę B dwa B, no to to um, ta strona internetowa, biorąc pod uwagę znowu wspomniane badania, że dziewięćdziesiąt procent ścieżki zakupowej jest przez klienta realizowana, zań, zrealizowana, zanim odezwie się do handlowca działu obsługi klienta po prostu firmy, no to skądś gdzieś ta ścieżka musi zostać, gdzieś tą ścieżkę ten klient musi pokonać. No i jednym z takich miejsc, a nawet powiedziałbym głównym z takich miejsc, jest właśnie strona internetowa. Współcześnie nie ma mowy w mojej ocenie, no chyba że są jakieś wyjątkowe przypadki, um, um, które nie przychodzą mi teraz do głowy, ale co do zasady, to jest miejsce, które powinno zawierać gro, czyli znaczną większość informacji potrzebnych klientowi w procesie zakupowym. Strona internetowa.
Dalej, co może być, co jeszcze może być w, um, jako kanał komunikacji w marketingu online? No social media. Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok, um, Twitter, czyli kiedyś się nazywało Twitter, teraz nazywa się platforma X, um, może Snapchat, może Pinterest. Czy w B dwa B? To zależy od indywidualnego przypadku i każdorazowo należałoby to analizować. Jeżeli rozmawiamy w kontekście firmy likwidującej szkody, brokerów, agencji ubezpieczeniowych, to w mojej ocenie um, TikTok, Snapchat, jeżeli, jeżeli mówimy cały czas o B dwa B, myślę, że nie do końca. Jeśli chodzi o Facebook, Instagram, LinkedIn, o tym będę opowiadał w kolejnych odcinkach. Jeśli chodzi o Pinterest, bardzo mocno musielibyśmy się zastanowić, w sensie taki broker musiałby działać w bardzo niszowej firmie. Mogę sobie wyobrazić, że taki broker chciałby dotrzeć na przykład do architektów wnętrz, którzy bardzo mocno działają w platform- na platformie takiej jak Pinterest i próbować ich, do nich dotrzeć właśnie przez, przez tą platformę, bo jest to platforma bardzo mocno taka do inspiracji, do kreatywności, do jakichś rzeczy do it yourself, um, do rzeczy modowych, akcesoria tego typu. No ale to jakby przejdziemy sobie przez to. Na pewno o Pinterestie też porozmawiamy, bo może ktoś wpadnie na pomysł, że, że chciałby tam coś podziałać. Więc social media, um, mówimy trochę um, odseparowując social media jako takie działania organiczne, takie działania budowania swojej społeczności, od tego powinniśmy, do tego jeszcze powinniśmy powiedzieć o platformach reklamowych, czy to na social mediach, czy to na na, w, w Google. Więc i Facebook, i Instagram, będące markami pod jednym, pod egidą jednej firmy, czyli firmy Meta, ale też LinkedIn, ale też TikTok, ale też wspomniany Pinterest, ale też wspomniana platforma X, ale też Snapchat. Każda z tych platform social mediowych ma um, swój własny system reklamowy, który jest napędzany algorytmami, czasem lepszymi, czasem droższymi, czasem te reklamy są tańsze, czasem droższe, ale wszędzie każda z tych platform social mediowych jest spieniężana głównie przez, um, przez udostępnienie możliwości wyświetlania reklam użytkownikom, który w da- którym w danym social medium są. Więc mamy stronę internetową, mamy social media, mamy kampanie reklamowe. Aha, powiedzieliśmy o platformach, o, o kampaniach reklamowych w social mediach. Jeszcze powinniśmy powiedzieć o Google'u. O Google'u, który jest no, niekonkurencyjnie, bezkonkurencyjnie największą wyszukiwarką współcześnie. W związku z tym jest cóż, chyba nawet monopolistą, jeśli chodzi o um, reklamę w wyszukiwarkach. Parrot. Parrot w swoich badaniach, Parrot to jest firma, która jest właścicielem między innymi um, Salesforce'a, czyli, czyli tej, tej platformy C R M-owej, systemu C R M-owego. Oni w swoich badaniach stwierdzili, że siedemdziesiąt osiem procent użytkowników rozpoczyna ścieżkę wyszukiwania rozwiązania na swój problem właśnie w Google. W związku z tym no, logicznym następstwem jest, że jeżeli chcemy wypromować naszą stronę internetową, no to kierujemy, w sensie wchodzimy w, w ten system reklamowy właśnie Google'a, który jest ogromną platformą, daje mnóstwo możliwości. Um, słuchajcie, osobny odcinek na pewno, na pewno później będzie na, tylko i wyłącznie na temat platformy, platformy reklamowej Google'a, bo to jest taki wielki moloch złożony z kilku dodatkowych aplikacji, żeby to wszystko ze sobą prawidłowo działało, że to jest po prostu głowa mała, do tego sobie wrócimy. Mm. Kolejny kanał. Kolejny kanał to są wszelkie materiały wideo i audio, tak jak, tak jak to nagranie, te nagrania, ponieważ ten, ten film będzie na, na moim kanale na YouTube, te, to nagranie audio zostanie wyeksportowane z materiału i udostępnione um, na platformach, na platformach podcastowych. Także tutaj sobie będzie to wszystko pięknie działało. Mm. No właśnie, więc jeżeli chcecie tworzyć komunikację, chcecie pokazać na przykład przedstawiciela firmy, na przykład chcecie, żeby ktoś podzielił się swoim, swoim know-how, tak jak ja teraz się dzielę z wami, no to takie platformy online'owe, platformy wideo, platformy audio są też jak najbardziej dobrym miejscem, bardzo popularnym. Jeśli chodzi o YouTube'a, ilość użytkowników rośnie z <laughs> miesiąca na miesiąc w zasadzie, z roku na rok, także to też jak najbardziej można wykorzystać. Wymaga to odrobinę większego wysiłku, zaangażowania, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, jeżeli macie do tego przestrzeń, macie do tego środki, zasoby, żeby z tego na co dzień korzystać, co jest super. Co dalej mamy? Mamy wpisy blogowe, czyli oczywiście w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wpisy blogowe będą osadzane na stronie internetowej, natomiast niekoniecznie. Możecie po prostu założyć, na przykład jeżeli korzystacie w pracy z platformy, jaką jest Notion, no to możecie sobie podlinkować jakąś stronę, która jest w Notion, dopiąć do niej domenę i wyrzucić to do sieci i tam sobie prowadzić swojego bloga. Nie mam pewności, to trzeba by sprawdzić, czy takie wpisy na Notion są możliwe do optymalizacji pod kątem S E O, a przecież o to też chodzi, żeby stworzyć taki wpis, który jednocześnie daje odpowiedź na um, realne problemy użytkowników, ale z drugiej strony jest pozycjonowany względem fraz kluczowych, czyli tego, czego ci ludzie w tym internecie, w tym Google wyszukują. Jest to mega, mega ważne, to są dwa elementy, no bo chodzi o to, żeby ten ruch z z wyszukiwarki sprowadzić na naszego bloga, który, tak jak mówię, dobrze by było, żeby był na stronie odpowiednio skonfigurowanej i tam na tym blogu dostarczać treści, dzielić się wiedzą i budować swój wizerunek um, jako, jako ci, którzy mają produkt bądź usługę rozwiązującą problem naszej grupy docelowej. Okay? Newslettery to jest kolejny sposób, jak można docierać do, do, czy budować komunikację z grupami docelowymi. Newslettery to jest fantastyczna sprawa z kilku powodów. Po pierwsze, budując grupę newsletterową, grupę odbiorców newslettera, możemy z nich, możemy, możemy z nimi tworzyć osobną komunikację, taką, która jest zamknięta, dedykowana tylko dla nich. To znaczy, jest fantastyczna książka, e, napisał ją Pat Flynn i Pat Flynn, książka nazywa się Superfani. I w tej książce Pat Flynn e, tak by opowiada o tym, że od zwykłego obserwującego, który jest totalnie niezaangażowany i jest de facto biernym konsumentem naszych treści, powinniśmy w marketingu dążyć do tego, żeby budować e, e, społeczności superfanów, czyli osób, które po pierwsze czekają na nasze treści, po drugie e, e, czekają na nasze treści, po drugie wyszukują je, po, po trzecie sami opowiadają innym o, o, o tym, jakie te nasze treści są super i jakby przyciągają następnych. To jest trochę tak jakby powiedzieć, że są naszymi ambasadorami. To tak jak ci ludzie, którzy jak Apple wrzuca informację, że nowa generacja iPhone'a właśnie w, w, wchodzi do sklepów, to oni jadą z namiotem pod najbliższy sklep Apple'a i śpią tam pięć dni wcześniej, żeby tylko być pierwszymi w kolejce. Przejaskrawiam, ale rozumiesz, o co chodzi. I teraz, z newsletterem jest taka fajna sprawa, że um, jakby budując tą, tą grupę newsletterową, tę grupę odbiorców newsletterowych, możemy de facto wysunąć tych, którzy byli biernymi obserwującymi, jakby szczebel wyżej w tej piramidzie zaangażowania naszej społeczności, ok? Naszych, naszych fanów. To znaczy możemy powiedzieć im, że ci, którzy są w tym newsletterze, będą otrzymywać wyjątkowe, dedykowane informacje o tym, co się dzieje u nas w firmie, o dedykowane oferty, dedykowane materiały. To jest super sprawa. To znaczy, jeżeli robimy jakieś badanie, albo robimy jakąś infografikę, albo robimy jakieś statystyki, cokolwiek by to nie było, albo robimy zamknięty webinar, gdzie dzielimy się jakąś aktualną wiedzą, powiedzmy, że ustawa właśnie zmieniła jakieś przepisy odnośnie czegoś. Załóżmy, że jesteście firmą likwidującą szkody i macie w swojej firmie zespół do zespół Marine and Transportation, czyli tak jak ten mój kiedyś, kiedy pracowałem, um, zmienia się prawo transportowe i robicie wtedy zamknięte spotkania, zamknięty webinar, może na żywo, jak wolicie, w którym opowiadacie, jaki wpływ na likwidację szkód może mieć ta prognozowana, ta, ta właśnie wchodząca w życie zmiana ustawy prawo transportowe. I możecie zaprosić likwidatorów towarzystw ubezpieczeń, możecie za-, zaprosić um, e, właścicieli firm transportowych, możecie zaprosić, nie wiem, underwriterów z towarzystw ubezpieczeń, którzy potem będą e, konfigurować takie ubezpieczenie. Możecie zatrudnić brokerów, którzy też w swojej ofercie mają konstrukcję ubezpieczenia, ubezpieczenia O C przewoźnika na przykład. Okay? No i w ten sposób, jeżeli macie zbudowaną taką grupę, możecie dostarczać im coś wyjątkowego. To jest pierwszy bardzo obszerny argument. Drugi bardzo obszerny argument jest taki, że um, słuchajcie, no Facebook, LinkedIn, TikTok, cokolwiek by to nie było, to są wszystko prywatne firmy. I nie jest nigdzie powiedziane, że któregoś dnia, oczywiście jest to bardzo skrajny, bardzo drastyczny scenariusz, ale nigdzie nie jest powiedziane, że pewnego dnia właściciele tych firm nie powiedzą: dobra, wystarczy, wciskamy czerwony guzik, zamykamy Facebooka e, i, i, i koniec. Albo nastąpi jakaś awaria. Przecież takie awarie zdarzają się dość regularnie i wtedy całe morze, całe morze influencerów i influencerek wyrywa włosy z głowy, zastanawiając się, jak szybko i czy w ogóle Facebook, Instagram wróci do, do życia. Oczywiście to jest bardzo katastroficzny i drastyczny scenariusz. Niemniej jednak coraz częściej w branży marketingowej mówi się o tym, że powinno się um, odseparowywać, czy, czy powinno się dywersyfikować te miejsca, gdzie nasze społeczności się gromadzą. I zewnętrzna platforma do prowadzenia newsletterów, czy jakaś baza mailowa, którą mamy, która jest naszą własnością, powinna być jak najbardziej takim miejscem. Tu zwracam tylko uwagę na to, że um, no jest to, że jakby no podlega to pod RODO, to znaczy, że jeżeli zbieracie takie maile w jakiś sposób, w jakiejś akcji, no to, no to jednak gdzieś tam trzeba te mieć na uwadze, że muszą być odpowiednio skonstruowane zgody marketingowe, ci ludzie muszą być świadomi tego, że wchodzą do tego newslettera i że będą takie komunikaty regularnie, moi drodzy, e, otrzymywać. Dobra, słuchajcie, poczekajcie, dajcie mi chwilkę, ja sobie zobaczę tylko, czy my tu z mojej listy... Dobra. Powiedzieliśmy o social mediach, strona W W W, YouTube, no oczywiście, aha, tak, oczywiście jeszcze, moi drodzy, przecież jest, um, jest jeszcze cały zakres działań P R-owych, to znaczy możemy e, dostarczać artykuły branżowe, tak jak ja to zrobiłem swego czasu i bardzo dziękuję, jeśli tylko pani Ola kiedykolwiek to obejrzy czy odsłucha.
bo, bo współpracujemy regularnie na dzień dzisiejszy, na dzień tego nagrania, współpracujemy regularnie z Gazetą Ubezpieczeniową, gdzie ja mam ogromną przyjemność co jakiś czas dostarczać artykuły, czy, czy jestem, byłem zaproszony, bywam zaproszony na wydarzenia na żywo, gdzie mogę właśnie o marketingu w tych wąskich grupach tematycznych, um, jak likwidacja szkód, brokerzy, agenci, gdzie mogę opowiadać na ten temat. I tak samo jest w Twoim przypadku. No, nie, nie musimy koncentrować się wyłącznie na um, czasopismach branżowych, w sensie czasopismach ubezpieczeniowych. Jeżeli jesteś brokerem i masz dedykowaną usługę, powiedzmy, masz jakiś produkt, który jest um, skonstruowany wybitnie przez Ciebie i ma on jakiś zapis, który jest absolutnym novum, na przykład dla branży budowlanej, albo na przykład dla branży transportowej, albo dla branży, branży I T, no to zdroworozsądkowo podjęcie działań P R-owych polegających na dostarczeniu artykułów do mediów, do stron internetowych, do e, innych e, jakby no, czasopism, tak, jakichś, jakichś tytułów, które się regularnie, jakichś periodyków, które się regularnie pojawiają. Może nawet kontakt z autorami podcastów, nagrań, e, kanałów na YouTube, którzy mówią o rzeczach branżowych, no właśnie na przykład takich I T i e, zaproponowanie wspólnego wystąpienia po to, żeby, żeby opowiedzieć o Twoim rozwiązaniu, jaki problem ono adresuje, no to to też jak najbardziej jest w ramach tego marketingu online i jak najbardziej należy z tego rozwiązania korzystać. Ważne jest to, że um, internet i działania marketingowe w internecie, które um, co odróżnia od tych klasycznych typu outdoorowych, typu w telewizji, typu w radiu, jest po pierwsze to, że koszt wejścia, próg wejścia jest dużo, dużo niższy niż w przypadku reklamy takiej telewizyjnej i radiowej. Po drugie, jeżeli organizujemy już, realizujemy już kampanię reklamową, na przykład na Facebooku, realizujemy kampanię reklamową na um, um, w Google, czy, czy, czy na YouTubie, czy na LinkedInie, gdziekolwiek by to nie było, to, to koszt tej reklamy jest stosunkowo niższy niż wspomnianej telewizji czy radia, ale jednocześnie jest dużo precyzyjniejszy. To znaczy algorytmy pracujące pod tymi platformami dają nam możliwość bardzo dokładnego targetowania reklamy do specyficznych grup docelowych. To znaczy możemy wybrać po zainteresowaniach, po danych demograficznych, po, po zatrudnieniu, po um, zachowaniu w sieci, to znaczy czy bardziej korzystają z telefonu, czy bardziej korzystają z komputerów, e, czy słuchają bardziej audio, czy bardziej oglądają wideo i tak dalej, i tak dalej. Dlatego Dlatego tak ważne jest w mojej ocenie, żeby zacząć z tego jak najszybciej korzystać, budować społeczności, odejść mentalnie też od tego modelu cztery P, gdzie marketingu mix, gdzie koncentrowaliśmy się na product, price, place, promotion, a przejść bardziej do modeli opartych o literkę C, cztery C albo siedem C, które w samym centrum stawiają człowieka i budowanie z nim relacji poprzez komunikację, poprzez dostarczanie mu dobrego kontentu i tak dalej, i tak dalej. I wchodzenie i budowanie tej sieci interakcji wokół marki, którą jesteśmy. No właśnie, cały czas jednak pamiętając o kliencie. Dobrze, moi drodzy, ło, ale dzisiaj było tempo. E, szybciutko, szybciutko. Jeśli chodzi tak, powiedzieliśmy, co to jest marketing w dużym uproszczeniu, jaka jest jego rola, co w ogóle wchodzi w pojęcie marketingu, jakie jakie kanały, czy jakie działania wchodzą nam w ten, w ten szeroki zakres marketingu online. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam bardzo serdecznie, żeby wrzucać je pod filmem, żeby znaleźć mnie na LinkedIn, Bartosz Pudełko, właściciel agencji marketingowej Strategic Ways. Um, bardzo zachęcam, piszcie do mnie, dajcie mi znać, co o tym myślicie. Um, może totalnie się nie zgadzacie z tym, co powiedziałem i ja bardzo chętnie wejdę w dyskusję i, i, i sobie możemy porozmawiać na temat tego, czy faktycznie ten marketing w branżach, o których mówię, jest tak potrzebny. Widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku i o, dzięki wielkie. Do zobaczenia. Hej!